Witam. Jak wiecie, już najbliższy weekend rusza kolejny sezon bardzo popularnego cyklu, czyli Rajdowe Samochodowe Mistrzostwa Śląska. W tym roku wyjątkowo aż dwie eliminacje będą rozgrywane na terenie województwa opolskiego, co mnie akurat bardzo, bardzo cieszy. Nigdy wcześniej w moim województwie nie mieliśmy tylu rajdów tej rangi. Także fajnie, fajnie, że cykl się rozszerza, rozwija. Zawodnicy będą mieli okazję spróbować swoich sił na zupełnie nowych trasach. To na pewno uczy, rozwija. Ja również będę obecny w Głubczycach podczas pierwszego rajdu. Wspólnie z delegatem technicznym będziemy objeżdżali trasę przed każdą pętlą, także chciałbym z tego miejsca zaapelować do kibiców o bezpieczne, rozsądne dopingowanie, oglądanie, a zawodnikom życzyć wielu, wielu emocji i dotarcia bezpiecznie również do mety. Także widzimy się w Głubczycach już w najbliższą sobotę. Do zobaczenia.